A, ja też tak umiem.
I really think you should.
Tam ogólnie policja stoi, nie? Dopiero skapnęliśmy. Ale co to dla mnie? Jestem <laughs> hardcorem. Dobra, to jedź za mną, dobra? To jest ogólnie test, kurde, sprawnościowy, nie? Dostałem wodą! Ten tego, nie? Graliśmy. I dawaj, teraz zobaczymy, czy zapiszczę, dawaj. Czekaj. No, powiedzmy. Bo się nie rozkręciłem, dobra. Możesz zakończyć.
No ale już dawno.
Dobra, już.
No dawaj.
Może będę się... <clears throat> Jeszcze raz. To mi się trudno rzuca, przestań. Dobra, kończymy to. Czekaj.
Dawaj.
O.
Jeszcze.
Dobra, pokaż. No pokaż, dobra, już. No już. No już.
No i... <laughs> Idziemy na ten Mount Everest.
Ja lody polecam, nie wiem co to za marka. Ale jesteś takim filozofem.
Już w połowie jesteśmy.
A idź na górę z góry.
Czemu schody, które są w dół, jadą, a te, które są w górę, kurwa, stoją? Logika Warszawy.
Dobre pytanie.
Ja pierdolę. Co?
Dzień pierwszy, ścigamy się z Maserati. A, ja też tak umiem. Dawaj, jedź tym Maserati. Prowokuje mnie. Wyprzedzamy. Wyprzedzamy Maserati, proszę państwa. A, wyprzedzamy! Wyprzedziliśmy Maserati. Patrzcie. Zostało w dupie, proszę państwa, jestem mistrzem nad mistrzami. Z innym cieniasem. Mercedesem A M G jakimś. Dobra.
Proszę państwa, co za drifty. Co za emocje. Jak ja kozak jestem, patrzcie. Dobra. Jedziemy, drifta odwalamy. Ścigałem się z Maserati. Stoi, stoimy na pasach, nie? On robi dum, dum, dum. Nie, on mnie prowokuje, a ja tu, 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 jedzie. Znowu policja chyba przez nielegalne wyścigi. Ty patrz, dojechali do nas. Ej, dobra, spadamy. Spadamy.
Hej.
Kurwa. Ej, musisz jeszcze raz mi wysłać te pliki. Jestem, siema.
Eee, jesteśmy dzisiaj na moście prowadzący do najniebezpieczniejszej dzielnicy Warszawy, czyli do Pragi Północ. I widzimy tutaj, jak samochód się pali.
Dymy!
Są dymy.
Zadymiarz.
No, zobaczcie, patrz.
Jestem, jesteśmy zadymiarzami normalnie w polu.
O.
Zadym, zadymiliśmy to. I jedziemy e, robić dymy na Pradze, nie?
No, spróbujemy. I, więc módlcie się za nas, abyśmy cali wrócili do domu.
Szukamy dymów.
Cześć.
Patrzcie tam. Widzicie tam sypkę? Zaraz tam będę. Dawaj, robimy teleportację? Dawaj. Byłem tam, teleportowałem się i wróciłem. Ale tam jest taka zarąbista trasa. Na taki mój rower. W stylu M T B prawie. To jest naprawdę spoko. Fajnie, polecam. No.
No dawaj.
Tam się czujesz, patrz. Strzelamy do Wisły.
Praga Północ.
Aha.
A no zapomniałem, to nie jest. Jedziemy. Co nagrałeś? Moje triki rowerowe. Nie no, tak, tak po prostu się powygłupiam, bo nie mam co robić. Nie mam przyjaciół. Dobra, no tak, najpierw trik, ale to jest trochę szybciej. Drugi to jest łabędź albo kamień, nie wiem, wali nie no. Jak już jesteśmy przy łabędziu, to teraz surfujemy. Nie ma wody. Jezu! Co ja zrobiłem? Dobra, to teraz jeszcze hamowanie trochę to będzie. No zahamuję, no dobra. Dobra. Wystarczy chyba.
Witamy ponownie. Jesteśmy teraz w parku Kępa Potocka.
Zawalone drzewo, drzewo, kaczki na drzewie.
Nagrywano no, zwalone drzewo. No ogólnie nagrywano tu sete, setki teledysków disco polo i w sumie to tyle o nim wiadomo, o tym parku. Jest aktualnie powyżej trzydziestu dziewięciu stopni w cieniu, w Warszawie jest sauna, bo jesteśmy w środku Polski i nie ma żadnego wiatru.
Jest. Okropnie.
Przejechaliśmy już trzydzieści trzy kilometry dzisiaj.
Patrzcie, jak się męczymy dla was, prawie...
trzydzieści trzy kilometry, pot nam już kapie z głów i udajemy się powoli w kierunku Bemowa.
Tak? Mnie kapie ze wszystkiego.
No, jedziemy tutaj.
Ile stopni? czterdzieści ile?
Na słońcu powyżej czterdziestu.
A, więcej niż w Rzymie. Panie, zaraz ja chyba koszulkę zdejmę.
No, aktualnie jest godzina pół do trzeciej.
Jedziemy w pełnym słońcu i zaraz będziemy pod wysoką górę podjeżdżać.
Dokładnie.